I taka chwila niedziałania, na spokój, być może na relaksację, czas spojrzeć na sprawę z innej strony, przyjrzeć się troszeczkę wszystkiemu. Jak Wy się przedstawiacie w tym tygodniu, znaki powietrzne? O, jako siła. A więc będziecie w tym tygodniu bardzo wykorzystywali swoją siłę i swój potencjał. To jest bardzo silna karta, zwłaszcza jeśli chodzi o kobietę, a więc czasami um, trzeba uwierzyć w ten swój potencjał i słuchajcie, iść z odwagą, wewnętrzną siłą do pokonywania trudności. Co u Was w domu? W domu u Was zakończenie jakiegoś cyklu i otwarcie się na nowy, a więc trzeba sobie pozwolić tutaj na to, aby poświętować troszeczkę i przygotować się na nowy proces. Coś się tutaj zamknęło, jakaś została tutaj osiągnięta harmonia. Co u Was w pracy? W pracy u Was bronicie swoich granic, bronicie swojego dorobku bardzo. Będziecie w, w nastawieniu takiej y, obrony. Cześć Ewelina, dziękuję za różyczki. Ym, w obronie granic, obronie swojego y, dobytku, swo- tego, co osiągnęliście. A więc y, troszeczkę jesteście tutaj y, za bardzo skoncentrowani na obronie. Czas może wyluzować troszeczkę. Co u Was w miłości? No w miłości już patrzycie w inną stronę, odeszły myśli jakieś tutaj y, bardzo daleko i y, słuchajcie, idziecie już, kroczycie tutaj z odwagą w coś nowego. Widzicie już nowy horyzont. Także coś nowego na horyzoncie. Na co tu w tym tygodniu uważać? Uważajcie na to, żeby za bardzo nie odpuszczać. Nie odpuszczać i uważajcie też za to, na to, żeby Was energie i iluzje nie poniosły za bardzo w tym tygodniu, bo to jest energia e, księżyca, energia żeńska, a więc taka emocjonalność, iluzje, więc uważajcie e, na te swoje odpuszczenie. Jaka jest dla Was karta rada? Karta rada: ciesz się życiem, odczuwaj radość, to jest karta słońca, a więc szczęście, sukces, zadowolenie, yy, szczęśliwa miłość, także ciesz się zwycięstwem i dziel się yy, szczęściem.